Ale już się poruszało. Chyba lepiej będzie ręcznie to ruszać, szybciej wyjdzie. No cóż, takie życie.
Will you not give our people a little gold?
Nie.
You... Ga.
A, bo oni mają sojusz wojskowy z nimi. Okej, Demesforia. A to już parę razy czytałem. Okej. A kto pokonany? Okej, jacyś kolejni ludzie.
Yes. All hands to the oars! Is there nothing else?
Czy to ci, co miałem wojnę? Tak, oni umarli. Śmiercią naturalną. E, tu ciach. I nara. Okej. Jakoś to już wygląda.
Ready for orders.
A gdzie ty się mnie zmierzasz? Dlaczego mogę spacją? Nie mogę. Gdzieś tutaj zmierzałeś, jak widzę. No to wspomóż tutaj. Ach. W sumie tak będzie łatwiej.
At your command.
Okej, a ty szedłeś. Powiem ci, że szedłeś tutaj. Na ich stolicę.
Ready for battle.
A ty możesz iść tutaj. Na przykład. A ty płyń, oj płyń, płyń, daleko. Aż tutaj. Dalej idąc.
How may I serve?
A no tak, szpiegus. Jest tutaj. Ale te przerzucanie mas jednostek z końca imperium na drugie. To trochę zajmuje, jak widzę. Wy już możecie hmm, zmienić tryb poruszania się.
For battle. Ready for battle.
Hopla. Jak jestem już tutaj przy tobie, no to wezmę odnawianie i to.
At your command.
Ty już możesz tutaj poruszyć się.
Get to it, men!
My wits.
Stój, stój.
How can I serve?
Swifter than Hermes.
Ty lecisz tutaj.
I should have worn different sandals.
Okej, teraz tylko tymi najdalszymi armiami muszę poruszać się. I to jest naprawdę nudne, jak tak patrzę. Ale konieczne. Ewentualnie ja jakieś to wytnę. No raczej to chyba wytnę. O, kolejna technologia. I dwanaście tur do armii zagłady i śmierci. Powróci do ojczyzny. Polityka. Mogę już upgrade'ować? Mogę. Patrzcie na to. Upgrade. To już będą armie. Armie nie do zatrzymania.
At your command.
To będą żywe czołgi,
At your command.
których nic nie zatrzyma. No leć dalej. Zbiegusie. Ciach. Piękne. Po prostu piękne. Hopa. A no tak, będzie teraz trzeba na zimę patrzeć. Uhuhu. Coś ciekawszego będzie w końcu. Poczekajcie. Tutaj, tutaj to mam. Czyli tutaj będzie szybciej. I gdzieś tutaj powinna być o ta armia.
At your command.
Ciach, ciach. A to chyba nawet nasza pierwsza, pierwsza armia. Tak sobie myślał. I chyba mam rację. Skoro tutaj, tutaj, tutaj. No to tutaj wy polecicie.
For battle.
Okej, już wszystkim ruszyłem. Level upy już nie ma, czy nie ma co rozdawać. Tutaj wszystko w porządku. Tutaj też w porządku. Zadowolenie, mięsko i zadania. Tutaj świątynię. dwanaście tur. I nasze wojska będą nie do zatrzymania. Później jeszcze jakieś morale y, ulepszymy. Morale, nie morale. I będziemy napierdalać.
Ech. To będzie piękny widok. Oj, piękny.
The love of gold can stir evil in men.
Oni już tutaj praktycznie jednoczą Wielką Brytanię.
Give us your gold. Avoid the evil it brings.
To znaczy Wyspy Brytyjskie. No to jednak wolę z, ni z nimi mieć sojusz.
Talk.
To znaczy fakt o nieagresji w tym momencie.
A token.
A nie, nie. Typku, nie, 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 nie. Mhm. Zapotrzebowanie najazdu. Nieważne co wybiorę, to i tak i tak nie skorzystam. Okej.
Fleet reporting.
Płyń dalej. Ciach. Zło-, złodzieju, szpiegusie. O, szpiegusie. Lecisz tutaj.
Ready for orders.
Wy. Gdzie ja wam tutaj zaplanowałem dojście? Aha, na górę. Lecieć. Wam pewnie gdzieś tutaj. Prawda? No, tutaj. I wam też na górę. Okej. Naprawdę chyba tutaj yy, cięcie zrobimy. Bo takie poruszanie się to dla mnie ani zabawa, ani dla was, ani dla was zabawa, więc do zobaczenia po cięciu. Na przy okazji zapewnij lojalność. Im, z nimi też. No trochę będą nas, nas kosztować, ale przychody mamy bardzo duże. A ty przy okazji potrenuj się ich. Hopla, pięć cięć. Okej, okej. I co oni zrobią, nasi koledzy z Konfederacji?
My people wish to offer you this gift of gold, if you will.
Ojejej, nie ma. Stary, nie ma. Takiej zabawy. I później wrócimy na Wyspy Brytyjskie, żeby tamtych dobić.
O, usługi najemników. E, nie chcę. Opracowaną technologię, zwiększona ranga, bla bla bla. I tutaj zbudujemy sobie coś takiego. Minus sześć. Oho, ho, ho, ho. W sumie nie musimy tutaj budować tego. Wręcz przeciwnie, zostawimy to na inne rzeczy. Tutaj to zbudujemy. Okej, już tutaj praktycznie mm, to koszty oddziałów oblężniczych to tak mech. To byłoby można. Ale w końcu bym chciał w coś w ekonomii pójść. O, w to, to końcu i będzie chyba spoko. Tutaj już całe drzewko wykonane. No, jedzonko i później resztę w, w military, militaria pójdziemy. A co my tutaj do roboty mamy? Świąt... A nie, świątynię już mamy. To i to. Żeby ładnie było. Tutaj lecimy ze świątynią i polami. Zadowolenie, jedzonko. Okej, tutaj później wykończymy. Już mamy, już nie mamy już tego. Aha, czy to stopniowo zmniejsza się? A, wszystko jasne. Ale to i kultura nasza rośnie fajnie, więc...
Ready for orders.
Więc...
Make haste, men!
Hehe.
What do you swift as a shadow?
Lecimy tutaj, tutaj. Oni tutaj nadal stoją. A mogę spróbować sabotażu wojskowego?
How can I assist? They will never know I was there.
trzydzieści trzy procent. Uda się czy nie uda? O, udało się.
I have seen it done.
A więc zmieniasz tryb i atakujesz.
No man can stop me.
Ciach. Niech oni teraz walczą o własną osadę. Hopla.
At your command.
Mam nadzieję, że dobre, no, dobre kliknąłem, jak widzę. Ciach, ciach. To i to.
Commander.
Niech powoli zmieszaj w tym kierunku. Tutaj ładnie, ładnie wygląda. Wyjdziecie jak należy.
Swifter than Hermes.
Okej, ty już możesz tam się udawać.
As you command.
A ty, kolego, płyń już tutaj.
A to w ogóle inni nomadzi, więc hehe. A. Halo. Czy to dla mnie osada? It, it for me? For, for, for? O. <laughs> Ale jak ja tych barbarzyńców tak szybko zjadłem, to już mnie przeraża. Przy takich dochodach,
For the gods!
które mi znowu się zmniejszy, to pewnie przez korupcję. Hmm, gdzie jest korupcja? Gdzieś tutaj powinna być ładnie pokazana korupcja. E, nie wiem.
For death and honor!
Atakujmy ich. A to, a, to jeszcze ten system wojsk. Trudniej będzie. Bo nasze wojska są defensywne. Mamy to szturmem przejąć, więc autosave. Miejmy nadzieję, że my tego nie przegramy. Ech, niech będzie, zagrajmy. A w kolejnym odcinku, i to będzie chyba na ostatni, i to będzie już ostatnia rzecz w tym odcinku. A resztę to w kolejnym. Mhm. Ja nadal muszę się uczyć się jakoś tutaj tym posługiwać. O, ładna pogoda, chociaż raz się trafiła. Hmm. Okej, zaczynajmy. Nie było sensu stawiać, bo i tak, i tak.
There is no wall in the world that can keep us No man whose bravery matches ours.
Okej, moja propozycja jest taka. Raszujemy.
Jedyneczka. Dwójeczka. Trójeczka. Czwóreczka. A, gra wstrzymana. W sumie na i dobrze. Tutaj stawajcie. Po prostu strzelajcie w nich. Na konnicach. Będziecie piąteczką. Wy szósteczka. A nagrywa się? Oczywiście. Opa. A konnica. Niech tak sobie wiedzie. Tak każdy wie, co ma robić. Jazda. Trójeczka.
No God. Understood.
Okej, wy tutaj.
Hoplites ready!
Trójeczkę chyba tutaj mieliście.
Orders. We await your command.
Raz.
Hoplites!
Zanim oni w ogóle zejdą na ląd.
On me! Double time! Spearmen at the ready. To forward!
Z dwóch stron tak ładnie wjechać, poproszę. I będziemy się bronić na ich klasy.
Orders?
To jest średnia konni-, yy, piechota. Ciach. Dawajcie, dawajcie teraz wy. Ciach. Okej, wycofać się! Jak wszystkie wojska tutaj już przyszły. Wycofujcie się, wycofujcie się. Będziecie teraz tak ich męczyć. A wy oszczeliwywać. Wy idziecie tutaj, wy tutaj idźcie. W sumie wy też tak idźcie.
At your service. Understood.
Biegą, biegą. Wy normalnie idziecie ładnie, ładnie. A wy tędy idziecie, okej, też ładnie. Szykujcie się, aby w nich tak ładnie wjechać. Czwóreczka biegą.
Yours to command. For glory!
Trójeczka w tamtych. Okej, piąteczka. Wbiegać. Kurde. Nie możemy. Jeszcze.
No lećcie, lećcie. Niech jakiś sensowniejszych dla nas tutaj wyjmą. W sumie? Zmiana planu, wy tak się ustawcie. Czy oni będą chci- chcieli naokoło i lecieć? To jest największe pytanie.
Our general is under attack.
Kurde. Zróbcie tak.
Hoplites ready!
Oni jakoś sobie radzą. A tutaj ci nasi kumple.
Spearmen ready for orders!
W tych.
Hoplites ready!
A wy w tych. Okej, ich już zjedliśmy. Tak prawdę mówiąc. Tutaj jemy. Strzelajmy.
By your command! Charge!
W plecy im tak się wbić. Teraz, żeby ten punkt przejmować. Biegom. Okej, okej, okej.
General!
No pobiegnijcie jakoś.
Advance at speed!
Wy w tamtych.
Commander!
Wy tak.
Loose!
A wy jakoś strzelajcie.
Spear infantry ready!
Okej, ci już pękają. Jak widzę, tutaj jest idealna, idealni przeciwnicy dla naszej konnicy.
Hoplites!
Okej, zamykajcie ich. W kotle, okej. Pójdźcie im tam pomagać. Wy możecie teraz lecieć w ten sposób. No lećcie, lećcie, to znaczy bardziej w tamtych. A wy w tych. Oj, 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 będą mieli pierdol. Okej, wy lećcie teraz w tych.
Citizen cavalry! Engage!
O, patrzcie, kogo wy tam macie. Łuczników.
Hoplites!
Miał być.
At your service. Citizen cavalry!
Aha, czyli tutaj wszystkie te ich jednostki tutaj przylez-, przylazły.
Okej. Lećcie, lećcie. Teraz tam.
Ready and waiting.
I przebijajcie się jakoś,
Advance at speed!
żeby im w łuczników uderzyć. Wszystkich tych miotaczy. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Nie przestawać. Żeby oni nie mieli co, jak, nic do zrobienia. Okej, generały wszyscy. Ale nie wy, konnica. Konnica macie nadal tam napierać. Napieracie tam wszyscy ładnie. Szóstka. Po prostu przejść sobie. A wszyscy po prostu bardziej napierać, a szóstkę uciekać. Jakoś tak bokiem przejście. Żeby nie tracić was za bardzo. Jak tam nasza konnica? Nie walczcie z nimi, tylko lecieć dalej. Po łuczników. Okej, łucznicy ładnie są masakrowani. Ogólnie wszyscy są masakrowani. Idźcie i tam im pomagajcie. Okej, już ich y, morale pękają. Lećcie, lećcie, lećcie dalej. Dawajcie. A tutaj już są zamykani typkowie. Okej, już oni się boją wszystkiego, co się rusza. Wykończyliście? Wykończyliście. No to ruszać, pomagać. Ruszać. O. O! A kogo tutaj mamy? Łuczników. Miotacy. <laughs> Wyeliminować konkretniej. Praktycznie to zera. Co tutaj mamy? Okej.
Your orders!
Atakować, atakować, napierać, nie ma co. A miotacze tymi się zająć.
Konnica? Głupio nie walcz. Wycofać się. Konnica wycofać się, wycofać się. Okej, oni tutaj już masą ich dobiją. Bo to już jest zbyt dużo na wroga. Okej, już praktycznie już im tutaj morale wszystkim spadają. Dla tych wrogów. Jak widać. A, już się wykruszają. Jak kruszonka. Okej, wrogowie jak kruszonka. Ich generał już też pada. O. Czyżby ich generał padł? W zupełności? Zwycięstwo. Zwycięstwo. Okej. Zakończ. Znowu minimalny. Eee... O! Ich więcej walczyło. Uuu. Zabiliśmy tak na oko. Cztery razy więcej nie straciliśmy. I kolejne. W sumie na ile to będzie odcinków? Na cztery odcinki była jedna walka. Jestem dumny z siebie. Ale ja tutaj takiego mocnego, mocnej potrzeby nie odczuwam automatu, to znaczy manualnej walki. Bo mam automat, który zaoszczędza i tutaj za dużo takich wielkich bitew nie było. I to jest to dziwo takie smutne. Staram się jakieś takie większe bitwy robić, gdzie na pewno nie mam dużej przewagi robić, ale ich jest za mało. Ajajaj. Jaj. Jajk. Jajc. Okej, szybciej, szybciej. To było po prostu sami chłopi chyba w większości. Konnica jak, do, jak zawsze dobrą robotę zrobiła. Ciach, ciach. I dobici.
O, jeszcze nikogo nie straciłem.
Wait ready for battle.
O, i ładnie. Ciach. Hmm. Ciach. Przebudowa. Hmm, wyhandlowe. Ciach i ciach. I działaj, mój kumplu.
How can I serve? A thinking man is dangerous indeed.
I tutaj będzie trzeba już nieco posiedzieć w tych osadach.
What do you wish of me? Ready for battle.
A resztę podboju zobaczycie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!